Gdzie są wasze plakaty?
Jak nie ma?
Jest!
Jest. Jak są. Jest elegancko.
O, to rozumiem, to jest reklama.
Koncert był niesamowity. Muszę przyznać, że atmosfera panująca na sali po prostu niemalże odebrała mi głos, jak słychać. Zresztą po prostu niesamowicie, niesamowite wrażenia.
A bardzo dobrze było. No, trochę nie byłem na siłach, ale dawało się radę pobawić.
No był rewelacyjny, jak każdy z tego cyklu.
Taki był, ro... no, aż w łeb dostałem trzy razy.
Bramy piekieł są dla ciebie otwarte. Wszystkie uczynki już podliczone. Ostatnia spowiedź przed samym sobą to moment, gdy zamykasz oczy.
Dobrze, w sumie lepiej niż, niż, niż na dłużej do tej pory. Fajniejsza akustyka. No ludzie trochę wyszli na, przed nami, ale ci co zostali, to już się bawili.
Chcemy, żeby tu przychodziło dużo młodych ludzi, żeby tutaj występowali dla znajomych i nieznajomych i żeby to się kręciło.
Może za wcześnie, a może za późno, na pewno nie. W najlepszym momencie, gdy wszystkie sprawy jeszcze otwarte.
Mówię, nie, mówię, ja, ja tak siedzę i mówię, to może Chrupacz. Oni tak, o, Chrupacz.
To jest to.
To jest to!
Ciągle lata po chałupie, już przewrócił cztery stoły, cały dom jest prawie goły. Krup, krup, coś tam w ciągle lata po
Tak, to był nasz pierwszy koncert, ale po prostu dumnie publika była świetna. Naprawdę chciałbym w tym miejscu podziękować naszej publice.
Czyli wyszło. Nie chciałbym, co ty Też dziękuję.
No to też podziękuj.
Mi osobiście bardzo się podobało. Sądzę, że jeżeli coś takiego jeszcze raz będzie, to no to ja to ja przyjdę, tak?
Pierwszy koncert, no bardzo pozytywnie, chyba pierwszy koncert tej kapeli.
Mhm.
Nie wiem, nie, nie mój klimat, ale grali równo, w miarę brzmiało, także.
Mhm.
Do kamery.
Lubię Chrupacza.
Która piosenka się panu najbardziej podobała?
No cóż, utwór Pedał w rurkach mnie urzekł, taki życiowy.
Cóż, chyba tutaj wybór jest prosty, bo to był Pedał w rurkach, tak?
Tak? Uważa pan, że... Co to na przykład tekst, melodia?
Tekst, no po prostu...
Mhm.
Takie jest życie.
No to <laughs> przesłanie piosenki, czyż nie? Życiowe. Poza tym, no rytm, kapela gra to z uczuciem, sercem, widać było.
A ona jak to baba obraca już innego. Chudy kurdupel z wyrośniętym mego. Strzelił kilka fotek, całował po pazurkach i zajął moje miejsce fałszywy pedał w rurkach. Pedał w rurkach. Pedał.
Nie znam terminu styczniowego koncertu. Proponuję szukać informacji na Facebooku Domu Chemika, na grupie Garmażerka i niedługo wszystko stanie się jasne.
Następnym razem?
Tak.
Hmm, Slayera raczej nie sprowadzą.
<laughs> Kto wie, możemy, możemy zważyć.
Nie, ale na Huntera bym jeszcze poszedł. Może.
Chrupacza i Clostridium.
Jeszcze raz, tak?
Tak.
A słyszał pan któryś z zespołów wcześniej?
Nie.
A może, może z takich lubelskich lub z okolic to Heart Rushing Radiators. Może tak bym chciała tutaj zobaczyć.
Odwiedzisz następną garmażerkę?
No pewnie.
No, dziękuję bardzo.
Także ludzie z wąsami są świetni i zapraszamy wszystkich do nas na następną garmażerkę i na następną, i na następną, i na następną.
Dobrze, dziękuję. Stasiu, wzywają nas na Wembley.
Tak, do widzenia.
Dziękuję za wywiad.